Okej. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ANJAGaMeS i ze mną jest dzisiaj Bartek.
Heja.
Gramy sobie na Overpassie, ostatnio grałam na Vertigo, dzisiaj Bartek do mnie dołączył i gramy sobie na w sumie mix rank, bo jest unranked i jest DMG.
Da, bo ja w ogóle nie gram w CS-a ostatnio.
No. Także gramy sobie na takich mix rangach, zobaczymy, jak nam pójdzie, najwyżej przegramy, a nic się nie dzieje, lepiej spaść z tej rangi. Wiesz co, oni będą dobrzy. Au, dostałam pizdę, jest na short, na tym, jest nie pamiętam, tam, nie mogę oznaczać. Jeju. Tej wnęce, o tam. Dobra, podkładaj. Ja cię jako tako chronię. Dobra, zginęłam, już się nie chronię. Dobrze ci idzie.
Chuja, chuja dobrze.
<laughs> Pingwin, nie, piwny kałdyn. O kurde, na Polaków gramy, ja nie lubię grać na Polaków. Ciężcy są. Ciężcy.
Ty, a powiedz mi, co to się właśnie stało, że nie widać kompletnie, ile się zada... A dobra, widać na górze.
Tak.
47 zadałem mu.
No, 20 w dwóch. No też się zastanawiałam ostatnio i dopiero jak skończyłam nagrywać i tak grałam dłużej, to potem właśnie zauważyłam, że u góry to jest napisane. Nie ma w tym tabeli. Może ja chcę sprawdzać broń pod Y, jak pod Y tu jest pytanie, a w Valorancie jest pod Y. Powiem ci, w tym samym miejscu jest chyba. Na tym. Strasznie się kitrają, co jest grane? Pewnie za wodą na pewno. Proste. I ostatni. Uważaj z shorta, bo tego nie jestem pewna, gdzie on polazł. Mówiłam.
Tak, szorcik.
No, on mnie może wyrąbać.
Trochę obitym.
No właśnie, miałam powiedzieć, że mógł mnie na jednego strzała z maga wyrąbać, bo miałam akacza w sumie. O, ciężko. Jak nie jeden, to drugi. Dobra, ja sobie zagram w sumie nie. Zagram sobie z pompą, zobaczmy, jak mi pójdzie z pompą tutaj. O, ale mi FPS-y spadają. No niestety. Ciężki jest na short. Ała. No i dostałam z maga. Zadałam mu w sumie nie wiem ile, ale był tutaj właśnie na shorcie.
No, on jest dobry z tego maga.
Kurwa, ej, nie, mi się ruszył tak ekran, dostałem dwa razy heada, chyba.
To możliwe.
Bo ekran poszedł mi tak mocno do góry, że nie wiedziałem, co się dzieje.
O, jest właśnie z tymi. No, powiem ci, że chyba nas rozwalą tutaj. Panowie. Pani. Tam. Pani i pani. No ja gram bez kewla w sumie, więc to też jest błąd, że cały czas gram bez kewla. To w sumie co mi to daje. On tak, no, jest z kałachem na tych beczkach. A kto normalnie wychodzi przez smoka w sumie, nie?
Nic 44, cały czas połowę zadaję im.
No ja im nic nie zadaję. No to cóż. A i tak. Co by to... Nie, rzucę może... A z P90, ja co się będę. W ogóle ładna ta P90 teraz jest taki ładny wygląd. Wyrzuciłam. Dobra. Jak to jest, jak się z Valoranta cały czas gra?
Cholera, kurwa. Od razu wyszedł. Nie zauważyłem.
A to on z prawej jest, ja myślałam, że on ci z lewej wyszedł.
Nie, ja byłem na górze jeszcze na wysepce.
No
Bomba tak daleko poleciała.
powiem ci, że mocny gościu, mocny. Mocny, no. Wydaje mi się, że po prostu my jesteśmy. Jak tam ci... No. To ciekawe. Ciekawie mnie, gościu, ciekawie.
88 w 6, kurwa.
8-1, no ładnie tutaj sobie leci. Jakby troszkę nas jedzie. A. Podriawam.
Peda, kurwa, od razu, pesteczka.
Jakim cudem on tak ładnie sobie pestkuje? 58 w 2. I 7-0 nas zrobią, to tak nie może być. Mamy 1-7, Bartek, to tak nie może być. O Jezus. Jak można tak pierdolić grę? Jednak CS to chyba nie dla mnie jest. O Jezus Maria. No i to są typowe Polaczki. Właśnie. Typowe. Dlatego nie lubię grać z Polakami, bo Polacy są dziwni.
Shortem.
No i dziwne, że wyszedł akurat jak broń miałam w inną stronę. No, nieźle, nie. To tak, mać.
Typ mi zadał 4 strzały. Ogarniasz to? Ten co mnie zabił.
To właśnie są debile polskie. Właśnie groźne. Mhm. <laughs> No i macie wybitny mistrzowski obrońca, który no nie jest wybitnym mistrzowskim obrońcą. Ale ciekawa mnie ich gra.
A, kałaszki.
No. Masz szakra. No cóż, niestety czasami tak bywa. No to tyle w tym odcinku. O, szybki overpass. Pożegnaj się.
Ile to jest tam? 5 minut nagrania?
Nie no, 8. Możesz się pożegnać.
<laughs> Na razie, cześć.